Ja wiem, że podsumowaniem zazwyczaj się kończy, natomiast ja wbrew wszystkiemu zacznę i na wstępie zaznaczę, że dla większości treść będzie mocno kontrowersyjna. A więc pesymizm to znak porażki i nieudacznictwa. Moralność to nic innego jak zaprzeczanie życia. Filozofia po trupach do celu jest okej. Słuchanie instynktu jest ważniejsze niż słuchanie logicznych wniosków. Szukaj skuteczności, a nie przyjemności. Powinieneś się bać niewolnictwa, które wywołuje to żałosne poczucie niesprawiedliwości. Rzeczywistość to niedorzeczna zabawa i jesteś tyle wart, ile po sobie jesteś w stanie zostawić. I teraz opcje są dwie. Albo jesteś zaciekawiony, albo jesteś oburzony. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że zostaniesz tutaj dzisiaj ze mną i pogadamy sobie trochę o powyższych wnioskach, które są moją interpretacją nielicznych cytatów z książki Nietzsche pod tytułem Narodziny tragedii. I jeśli interesujesz się trochę rozwojem osobistym, to cytaty Nietzsche nie powinny być ci obce. Jednak mam nadzieję, że dzisiejszy materiał, który przygotowałam, pomoże ci w osiąganiu i odcięciu się od toksycznych, wiecznie plujących jadem ludzi, bo takich mało nie jest. I okej, skoro wstęp mamy za sobą, to pozwolę sobie mocno rozpocząć pierwszy wątek. Pesymizm to znak porażki i nieudacznictwa. I powiedz mi, jak można osiągać fenomenalne rezultaty, mając przekonania, że się nie nadajesz, nie zasługujesz, nie jesteś wystarczająco dobry i w sumie to wszystko jest chujowe, a cały świat jest nastawiony przeciwko tobie. Widziałeś kiedyś, żeby Robert Lewandowski był wkurwiony, że musi iść na trening, trzymać dietę, dbać o regenerację, a na mecz wychodził przerażony? Bo ja widzę w nim kolesia, który wie, czego chce, ciężko na to pracuje, zna cenę, jaką trzeba zapłacić za sukces i nikogo za to nie obwinia i co więcej, ciągnie za sobą innych. To jest gość, który jest absolutną inspiracją. A widziałeś kiedyś frustrata, który nic nie osiąga i twierdzi, że ty też nie osiągniesz? Kogoś, kto w zasadzie wszystko widzi w barwach czarno-białych i raczej ciężko przekonać go, że istnieją inne kolory, bo jak pokażesz mu tęczę, to zamknie oczy i powie, że nadal jest czarno. I ja nie chcę przez to powiedzieć, że optymizm jest dobry, bo to, że będziesz radośnie skakać i mówić o Premier League, to nie znaczy, że w niej zagrasz. Ja chcę tylko przekazać tyle, że każdy kreuje swoją własną rzeczywistość. Bo to wszystko, co do tej pory przeszedłeś, stworzyło jakąś pulę doświadczeń. Te konkretne doświadczenia tworzą przekonania. I tak wiele osób nie potrafi wyjść z cienia nie dlatego, że się nie da, tylko dlatego, że są przekonani, że się nie da. No i właśnie te przekonania tworzą im rzeczywistość. I to nie jest tak, że rzeczywistość jest jedna. Musisz wiedzieć, że każdy ma swoją własną. I chcesz dowód? Dowód jak dowód, ale okej. Kojarzysz sytuację ze swojego życia, gdzie dwie osoby kłóciły się o coś i zarówno jedna, jak i druga strona była absolutnie przekonana o tym, że ma rację, a ty na przykład wiedziałeś, że obie się mylą?
Albo ty lub ktoś z twojego otoczenia szedł w zaparte i po czasie okazywało się, że nie miał racji? Nie? Nie przekonałam? Okej. No to spójrz na wojnę ludzi głosujących za PiS z tymi, którzy głosują na PO. Ludzi różnią doświadczenia, więc i przekonania, które są właściwe, no pewnie żadne. Bynajmniej nie mamy jak się tego dowiedzieć, dlatego nie bierz do siebie wszystkiego aż tak na poważnie. Okej, przechodząc do sentencji w ogóle całego podcastu, przejdźmy może do pierwszego cytatu Nietzsche. Czasami może nam towarzyszyć przeczucie, że ta błędnie wyobrażona rzeczywistość jest niczym innym niż fantastycznie niedorzeczną zabawą. Rzeczywistość jest zabawą. Pomyśl o tym, bo wiesz, jaki jest mój model świata? Że na start dostajesz postać, którą masz wygrać grę. Ta postać to ty, a życie to gra. A cel gry? No, sam określ. Mówiąc cel gry, mam na myśli ten, biorąc cudzysłów, sens życia, tak? Wiesz, i wszyscy chcą, żeby im powiedzieć, co mam robić, jak mam robić, ale dlaczego kurwa chcesz, żeby ktoś ci ciągle mówił, co masz robić? Sam podejmij decyzję, kim chcesz być i co chcesz osiągnąć. No a potem baw się w osiąganie. I kolejny cytat. Pesymizm jest znakiem porażki, rozpadu, nieudacznictwa, zmęczonych i osłabionych instynktów. Bo wiesz, ludzie osiągają mistrzostwo w doradztwie i przewidywaniu. Nigdy nie trzymał diety, ale powie ci, jaka jest najlepsza. Nigdy nie trenował, ale powie ci, jak to robić. Nikt niczego nigdy nie osiągnął, ale wie, że tobie też się nie uda. Ludzie będą ściągać cię w dół i rzucać kłody pod nogi, bo sami nie mają w sobie wystarczająco dużo odwagi i samozaparcia, żeby opuścić swoją bezpieczną przystań i zacząć żyć, zamiast egzystować. A swój pesymizm określają jako realizm. I tym realizmem usprawiedliwiają to, że nie potrafią żyć na własnych warunkach. Tylko że ich świat to ich rzeczywistość, a pamiętaj, że tworzysz swoją. I cytując tutaj jedno pytanie Nietzsche, czy istnieje pesymizm siły? Cóż, pokaż mi kogoś, kto osiągnął spektakularny sukces, mając wiecznie chujowe nastawienie do wszystkiego. I cytaty, które wyciągnęłam, są naprawdę pięknym atakiem na ludzkość biorącą udział w tym wyścigu szczurów. Ludzi takich zaprogramowanych, dopasowanych, ugrzecznionych, zniewolonych. Nawet nie boję się użyć określenia, że ten materiał może być odebrany jako hejt czy atak na przeciętność albo ludzi, którym system przeciętniactwa i dopasowania odpowiada. Ale kontynuując wątek, wrzucam kolejny cytat. Czy moralność nie jest wolą zaprzeczania życia, ukrytym instynktem zniszczenia, upadku, umniejszenia, zaprzeczania, początkiem końca? Czy z tego nie powstaje wniosek, że to jest największe niebezpieczeństwo spośród wszystkich niebezpieczeństw? I ja powtórzę ten cytat. Czy moralność nie jest wolą zaprzeczania życia, ukrytym instynktem zniszczenia, upadku, umniejszania, zaprzeczania, początkiem końca? Czy z tego nie powstaje wniosek, że to największe niebezpieczeństwo spośród wszystkich niebezpieczeństw?
Bardzo dobre pytanie. Czy moralność nie jest wolą zaprzeczania życia? Czy naprawdę chodzi o to, żebyś był umoralniony? Bo co w ogóle znaczy moralność, jeżeli nie dostosowanie? Bądź grzeczny, rób to, czego się od ciebie oczekuje, co wypada, zamiast tego, czego naprawdę chcesz i co sprawia, że jesteś szczęśliwy. Czyli ty bądź kurwa nieszczęśliwy, żeby inni mogli być szczęśliwi z tego, że jesteście nieszczęśliwi razem. Okej, i mam po prostu na myśli to, że szczęście najczęściej osiąga się tam, gdzie nie ma tłumów. Tak jak sukces, bo nikt nie chce gonić za tym, co trudne i nieprzyjemne. I wrzucając kilka cytatów pod rząd. Bo w jaki inny sposób można zmusić naturę do ofiarowania nam swoich tajemnic, jeżeli nie przez udane działanie wbrew jej zasadom? Najlepsze i najbardziej wartościowe rzeczy ludzkość wywalcza poprzez czyn godny kary. I wszystko, co istnieje, jest sprawiedliwe i niesprawiedliwe i w obu tych obszarach równie uprawnione. To są trzy krótkie i genialne wątki, naprawdę, przeczytam jeszcze raz. Bo w jaki inny sposób można zmusić naturę do ofiarowania nam swoich tajemnic, jeżeli nie przez udane działanie wbrew jej zasadom? Najlepsze i najbardziej wartościowe rzeczy ludzkość wywalcza poprzez czyn godny kary. I wszystko, co istnieje, jest sprawiedliwe i niesprawiedliwe i w obu tych obszarach równie uprawnione. Czyli żyjemy według odgórnie narzuconych zasad? Okej. Tylko kto te zasady ustalił i komu one mają zrobić dobrze? Bo na pewno nie tobie. I nie namawiam tutaj do łamania prawa, ale chcę skłonić do refleksji. Jeśli chcesz żyć na własnych warunkach, być człowiekiem wolnym, spełnionym, szczęśliwym, to będziesz musiał zrobić coś, co innym nie będzie się podobało. Będziesz krytykowany, oceniany na językach i większość wcale nie będzie życzyła ci dobrze, musisz być na to gotowy, bo ta większość żyje w niewolnictwie. Niewolnictwie narzuconym przez system, bądź taki i taki, rób to i tamto, a damy ci to i to. I ludzie nie rozumieją, że sami mogą brać znacznie więcej. Albo rozumieją tylko tak jest im wygodnie, tak? I troszkę więcej cytatów teraz rzucę. Żywotność niewolników, która nie bierze odpowiedzialności za sprawy trudne, która nie dąży do niczego wielkiego, która żadnych elementów przeszłości lub przyszłości nie jest w stanie bardziej cenić od tego, co teraźniejsze. Nie ma nic bardziej przerażającego od barbarzyńskiego stanu niewolniczego, który nauczył się postrzegać swoją egzystencję jako coś niesprawiedliwego. Ludzie, którzy z braku doświadczenia lub z otępieniem odwracają się od takich zjawisk drwiąco i z ubolewaniem jak od chorób ludu w przeczuciu własnego zdrowia psychicznego, biedni ci ludzie oczywiście nie podejrzewają, w jak bardzo trupich i upiornych barwach prezentuje się to ich zdrowie, kiedy szumnie obok nich przepływa płonące życie dionizyjskich marzycieli.
I powtórzę ten fragment. Biedni ci ludzie oczywiście nie podejrzewają, w jak bardzo trupich i upiornych barwach prezentuje się to ich zdrowie, kiedy szumnie obok nich przepływa płonące życie dionizyjskich marzycieli. I posłuchaj, daleko szukać nie musimy. Pomyśl o tych, których w zasadzie nic już nie cieszy. Wpadli w taki, wiesz, wir pracy, wyścig szczurów, praca, dom, praca, dom, praca, dom. Wstać, żeby sprzedać swój czas za grosze, wrócić, żeby odpocząć i jutro zrobić to samo. <laughs> Czy ten scenariusz na życie brzmi dobrze? Kurwa nie. Nie brzmi dobrze. Więc może najwyższy czas przestać myśleć o tym, co powiedzą inni? Może to jest dobry moment, żeby zacząć robić projekt, który leży schowany w szufladzie kilka lat? Może to odpowiedni czas, abyś priorytetem w swoim życiu stał się ty sam, a nie wszyscy wokół? U wszystkich produktywnych ludzi to instynkt jest siłą twórczą i afirmatywną, natomiast świadomość zachowuje się w sposób krytyczny i napominający. To był już przedostatni cytat. I ogólnie nie dlatego, że instynkt jest czymś złym, ale dlatego, że tak cię nauczono, że wszystko, co wybiega poza schematy i normy, jest złe. I chciałabym zakończyć ten krótki materiał cytatem, nad którym warto się chwilę zastanowić, zanim ściągniesz słuchawki i wrócisz do swoich codziennych zajęć. I brzmi on następująco. I właśnie tyle jest warty lud, zresztą również pojedynczy człowiek, ile jest w stanie na swoich przeżyciach odcisnąć stempel wieczności.